Siemano widzowie, z tej strony Oliver Cox. Y, Dzisiaj zagram sobie w Stumble Guys. Y, Przepraszam w ogóle, że tak długo nie nagrywałem, ale y, no, byłem na wakacjach ogólnie. No i dzisiaj zagram sobie w Stumble Guys, jak już mówiłem. I ogólnie trochę już sobie pograłem, jak widzicie. No, ma- i trafiłem nawet legendarnego skina. I w ogóle <laughs> przed chwilą nagrywałem i okazało się, że nie nagrałem tego, a doszedłem do finału. Ale dobra, już lecimy. I no, lecimy. Ym, Pierwszy odcinek z Stumble Guys. Jak chcecie, będziecie chcieli więcej, to zostawiajcie lajki, suby. Albo jak może zrobimy nawet streama, gdzie będę grać z widzami w Stumble Guys, zobaczymy. Jak zostawicie całkiem sporo lajków pod tym filmem, to może zrobimy takiego streama, nie wiem. Dobra, cyk. Kurde. No nie, a teraz słabo poszło. Ta konkurencja jest ogólnie łatwa całkiem. Dobra. No nie, dobra, ale to jest taka taktyka. Wskakujesz sobie na to? Nie, teraz mi nie wyszło. Ej, pierwszy raz mi ta taktyka nie wyszła. Dobra. I co jest? No. Dobra, zakwalifikuję się, no ale... Nie! Chciałem przeskoczyć przez tego słupa, zrobić taki trik. No nie, odpadłem w pierwszej konkurencji, masakra. Dobra, nie udało się. No słabo mega. Kurde, po co chciałem to zrobić? Dobra. Jeszcze raz gramy. A co ja odwaliłem? <clears throat> I też y, możecie pisać w komentarzach, jakie gry mam nagrywać. Więcej jakich gier, to wtedy będę wiedzieć, co chcecie, żebym nagrywał. Dobra, lecimy. Oni tu mają jakieś emotki. Cyk. Nie, zepchnęło mnie to, aj, dobra. Nie no, nie gadajcie, że znowu odpadnę w pierwszej konkurencji. Nie wytrzymam jak tak. Nie no, nie może tak być. Dobra. Znaczy chyba, chyba nie odpadnę, chociaż będę jeden z ostatnich na pewno. Ty, ty, nie gadajcie, że odpadnę znowu. Nie, nie odpadnę, dobra, będę... Co? Odpadłem? No nie wytrzymam, co się dzieje dziś? Nic mi nie wychodzi. Co jest? Znowu w pierwszej konkurencji odpadłem. Dobra, widzowie. E, ten, no ja, ja zrobię cięcie i pokażę po prostu, gdy dojdę gdzieś dalej, bo to nie może tak być. E, dobra. <clears throat> Dobra, widzowie, doszedłem do drugiej konkurencji, udało się mi. <clears throat> Ym, więc no, fajnie jest. I teraz zobaczymy, co będzie drugą konkurencją. Ja mega lubię te lasery, co jakby latają. One są fajne mega. Dobra, co teraz będzie? O, to jest fajne. Pierwszy raz to gram, ale to jest fajne. No wiem, że tutaj się tak wysoko właśnie skacze, jest taka wysoka grawitacja. Aha, ty ja nie wiedziałem, że tu, tu się wskakuje, no. Ja myślałem, że to tam. Okej, cyk. Chyba mi się uda. Chociaż nie wiem. Cyk. Wow. Cyk. I wow, to jest, ale fajne to jest. Aha, a tam nie można iść, czyli trzeba zawsze środkowym. Dobra, to już będę wiedzieć się. Aha, da się iść, ale potem ma się dłuższą drogę. Dobra. Udało mi się ten. <clears throat> Więc, yy, no spoko. No i dobra. Zobaczymy, co będzie następną konkurencją. <clears throat> No i co będzie dalej? Hmm, mam nadzieję, że coś fajnego całkiem. To jest finał już. No to ten ostatni etap jest tylko niefajny, ale raz w tym wygrałem finał, więc może się uda mi. Bo ogólnie to mam osiem wygranych, no nie, spadłem. No nie, jestem na samym początku, dobra, już przegrałem ten finał, ja to wiem. No, nie da się chyba już tak... No nie, no, naprawdę. Boże. Ale zepsułem ten finał. Myślałem, że lepiej mi pójdzie, a tu...
No nie, no już nie ma szans, oni tam już ten... No nie, nie ma szans niestety. Och, naprawdę. Dobra. O, jest, mamy nagrodę. Dobra, losowa skórka, uwaga. I... Rzadkie? No okej, niech będzie. Nie miałem tego. No i dobra. <clears throat> Zagramy jeszcze raz. Teraz muszę wygrać. Jak nie wygram, to kończę film. W sensie, po prostu to jest ostatnia gierka, widzowie, i jak teraz no nie uda mi się, to kończę film. Więc dobra, lecimy. Cyk. Cyk. Jezu, nie! Okej. No co jest? O. No, naprawdę. Co jest? Się da tak wejść? O, da się, dobra. No i dobra. I sobie zrobię ten trik tu, bo umiem go. O, cyk. No i dobra, jestem. <clears throat> Zobaczymy. Dobra, zobaczmy. Uwaga. Okej, to jest... No łatwe, łatwe to jest, tylko raz niestety na tym odpadłem, pamiętam, ale... No, naprawdę! Najtrudniejszym idę. Ej, dobra, udało mi się najtrudniejszym. Nie! Dobra, przeżyłem. No nie. Aj. No nie. No nie, co się dzieje? Masakra. Dobra. Nie wiem, czy się uda. Chociaż, no nie, głupi młot. Kurde. Nie, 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 nie może tak być. Aj. No nie, dobra, wysyłaj się. Ostatni będę, ostatni będę. Ostatni albo przed. Jestem! Dobra, mamy finał.
I zobaczymy, czy się uda. W finale teraz. Finał. O, ej, nie grałem tego ani razu. To jest chyba jakaś nowa mapa. Nie znam tej mapy. Dobra. Gram pierwszy raz tą mapę. Nie wiem, gdzie tu się idzie. Ale mam nadzieję, że pójdę dobrze. Okej, tu jest jakiś skrót i nie można i... No nie, naprawdę! Czemu zawsze mam takie nieszczęście w tych finałach? Zawsze w finale muszę mieć jakieś nieszczęście. No nie, myślałem, że to tylko odpycha. O nie, chyba nie mam szans już. Ej, da się na to iść? O, da się. O, ale oszukałem grę. Dobra. Jestem! Ej, mo ty, może jeszcze wygram, może jeszcze wygram, dobra. Gonię ich. Aj, nie. Chyba mi się nie uda. Aj. Ale i tak y, bardzo dobrze mi szło, no. No raczej mi się już nie uda. Ta, bo ten diabeł chyba będzie pierwszy, ale no... No dobrze mi szło ogólnie, nie? Dobra. Muszę jeszcze raz zagrać, bo... Ja może bym to wygrał, gdybym nie, nie, nie spadł. Aj, dobra. Ostatnia runda. Ile ja mam klejnotów? siedemdziesiąt. Dobra, ostatnia próba. Jeżeli teraz mi się nie uda, no to kończę film. Uwaga. Jaka mapa? <clears throat> Ten film trochę długo i będzie, kurde. <clears throat> Dobra, o, to jest spoko mapa. I zobaczymy, jak wyjdzie. Co jest, no? Żaden klocek się nie pojawiał. Dobra. Jezu, myślałem, że padnę. Dobra. Okej, tamtędy poszli. O, dobra, jestem. Cyk, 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 cyk. Dobra. I chyba mi się uda. Jestem. Święty Mikołaj. Nie no, mu się nie uda raczej. No i uwaga. Chyba ten pingwin się zakwalifikował. A nie ten miś tam.
<clears throat> Dobra. Co teraz będzie? Dajcie, nie wiem, coś fajnego, no. Uwaga. Okej, no. Tutaj tylko te klocki są problematyczne, zresztą dzisiaj już na filmie było widać. Dobra. Ten film jest serio długi już. Dobra. No i niestety, znowu nie udało mi się. Oj, teraz się udać może. Udało się, tylko czy ja nie spadnę? Nie, spadłem. Ej, nie wiem, czy się zakwalifikuję teraz przez to. Przez to, że spadłem, chyba się nie zakwalifikuję. Ej, co jest? Nie wiedziałem, że tam się da tak przeskoczyć. Dobra. Chyba mi się nie uda. Chociaż może. Kto wie. Jestem, dobra. Ej, może mi się uda w sumie. Kto wie. Nie, prawie mi się udało tam doskoczyć. Jestem! No nie, tak blisko! Dobra, widzowie. Ja kończę ten odcinek. Zostawiajcie lajki, suby, jak chcecie więcej. Mam nadzieję, że wam się podobał. I siema!